Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj opowiemy sobie o aktualizacji 3.0, w której między innymi, jak widzieliście już na wstępie, zobaczymy choćby nawet guru, czy przerobione tereny obozu, jak i nie tylko, bo rzeczy jest masa. Postaram się to w krótki sposób przedstawić. No i tutaj jeszcze jedna uwaga. Update jest planowany na 5 stycznia, więc już niedługo. Lekko się przesunął, bo sama premiera miała być 26 grudnia, z tym, że wynikło tyle błędów, że nie była ona możliwa za bardzo do publikacji na ten moment wtedy wam i została przesunięta na 5, ale jest na co czekać, bo doszło jeszcze nowe rzeczy i nowa zawartość. A ja zapraszam do oglądania. Po długich oczekiwaniach nadszedł w końcu czas na grywalną gildię guru w obozie na bagnie. Od teraz będzie taka możliwość i jak to jest z innymi magami, ten również ma swoją oryginalną ścieżkę rozwoju. Rzecz jasna, mówimy tutaj o runach. Na dzień dzisiejszy nasz magus bazuje na dobrze nam znanych zaklęciach z Gothica 1, czyli mówimy tutaj na przykład o pięściach wichru i tak dalej, ale i nie tylko. Posiada on również własne szaty i w żadnym stopniu nie odstaje tutaj ilością od maga wody czy ognia. Został po raz kolejny zmieniony cały obóz na bagnie. Po krótkiej konsultacji z twórcą modyfikacji uzyskałem dość jasną i zrozumiałą odpowiedź. Obóz zbyt odbiegał od oryginału znanego nam z Gothica 1, a także psuł klimat bagiennego obozu. Autor nigdy nie chciał tego zniszczyć i zamysł był zupełnie inny. Ten nowy ma łączyć wszystko, czyli to, co dobrze znamy z Gothica 1 i dodawać wiele więcej od siebie. Oczywiście nie mam zamiaru tutaj wszystkiego spoilerować, ale na dobrą nowinę, która myślę, że warto tutaj wspomnieć, jest fakt, że optymalizacja poprawiła się i jest dużo wyższa, więc jeżeli ktoś na słabszym sprzęcie miał kiedykolwiek problemy, teraz ich nie powinien mieć. Zostały również przerobione lochy Cor Kaloma, tak aby bardziej były czytelne i zrozumiałe dla gracza, zarówno powiększone o nowe zagadki, czyli też takie ukryte miejsca. Grota Goblinów, w której szukamy almanachu, też nie ustała się od zmian, zarówno wizualnych, jak i nowych korytarzy. Została przerobiona i powiększona. Zmieniono również logikę zadania otwierania skrzyń w poszukiwaniu almanachu. Ma to być bardziej teraz przyjazne dla gracza.
Kolejnym kluczowym punktem aktualizacji jest zmiana w naukach kręgów czarów. Teraz, by ich się nauczyć, potrzebujemy odpowiedniej ilości inta, jak i rozdziału gry. Ponadto po osiągnięciu tych kryteriów nie potrzebujemy już dodatkowych punktów nauki, aby nauczyć się wyższego kręgu. Sama nauka poprzez potrzebną inteligencję zmusi gracza do jej wbijania, więc zdecydowanie zmniejszy to ilość sytuacji, w których to grając magiem nie decydowaliśmy się na inteligencję, a później posiadaliśmy za mało obrażeń, by ruszyć wątek dalej. Darmowe kręgi doprowadzą do tego, że chętniej będziesz chciał korzystać z dodatkowej runy wyższego kręgu, gdyż nic cię to nie będzie kosztować. W wersji 3.0 zostaje również odświeżone menu statystyk, a także zostaje dodana nowa witalność, która de facto aktualnie zastępuje życie. W przyszłości będzie to związane z nowym rodzajem oręża, póki co jest to bardziej w testach. Zręczność dostała również trochę miłości i gdy jej mamy więcej niż wymaga broń, to jej ilość zostaje przekształcona na szansę na kryta. Oczywiście im więcej jej mamy, tym wartość maleje, natomiast różnica będzie bardzo odczuwalna. Nie zdziwi już na pewno fakt, że została zmieniona biżuteria. Othello ciągle kombinuje, w jaki sposób najlepiej ją ukazać i aktualnie działa to tak, że każda ma w sobie unikalne bonusy, które zdecydowanie pozwolą nam na inny rodzaj grania. To tylko część zmian i rzecz jasna pokrótce przedstawionych, jakich zobaczycie w Othello Modzie 3.0. Jak widzicie tą aktualizację i czy czekacie na premierę? Komentarze oczywiście zostawiam wam, a ja się z wami żegnam i dziękuję wam wszystkim za oceny i widzimy się następnym razem.